Zapowiedź nowego filmu. To jest taki mój serial ze Schleich. Będzie się nazywał <coughs> Nowe. Nie. Jak go nazwać? Coś będzie takie, że będą występowali Rex, Iwo, Checkers i Mirabelka, to jest ekskluzyw ten Arab i Mustang, ten źrebak tego Araba, ekskluzyw. I będzie dziewczyna z 2013 roku chyba, wiecie. Z tym, no. Tutaj nie ma, nie, dobra, jest. Nie wiem, czy będzie widać, bo tu mam siepę. Nie chcę łapać. Aj tam. W ogóle nie chcę ten ostrości łapać. Kamera w ogóle, ona jest... Chociaż siepa tylko włączyłam. Chciałam, żeby było tak fajnie. No i ten jeździec właśnie i to tam i będzie ona się nazywała Marysia. Mi się podoba takie imię. I piszcie w komentarzach, jak będzie się ten film nazywał. Serial. I o czym ma być. Więc ma być bardzo dużo subskrypcji, lajków, no. I żeby właśnie było dużo fanów i żeby było dużo wyświetleń. No. Więc do zobaczenia po świętach w styczniu. Jest teraz przerwa taka świąteczna, więc ja teraz zrobię sobie i to jest ostatni odcinek w tym roku. I w następnym, w styczniu, zacznę już nagrywać z moim adwentowym kalendarzem. Lub wcześniej. Nie wiem. W ogóle, jak dostanę ten kalendarz adwentowy, to proszę mi nie piszcie, bo ja wyjmuję wszystkie konie i ten płotki, bo ja nie chcę czekać, bo już jestem spóźniona na adwent, więc już wszystko wyjmę. I nie piszcie mi się, że każdego innego dnia jeden koń. A ja tak nie będę robić. I wszystko wyjmę jednego dnia i nie marudzić, bo to będzie mój pierwszy serial i taki. Najpierw może będzie opis tego kalendarzu adwentowego. Więc kończąc tą gadaninę, mówię o pa i widzimy się w styczniu lub w grudniu, tak na koniec. Więc na razie, pa!